Jesteśmy w salonie Isuzu. Szukamy jakiegoś konia roboczego, a Isuzu Travis jest znany na całym świecie. To jest prawdziwy koń pociągowy. Tylko są pewne kwestie formalne, które nas blokują przed zakupem. Kwestie techniczne, dlatego przyszliśmy pogadać ze sprzedawcą, czy są w stanie sporządzić, przygotować ofertę dla mnie odpowiednią. Jak tak, to pewnie nie skończy się na zakupie jednego. Private use only. Registered for private use only. But uh, can you see somewhere to speak uh, So maybe water for my kids. Uh, no, water will be perfect, really. Yes.
So you you from where are you from, sir?
We just arrived from Poland.
Okay.
Jesteśmy w salonie Toyoty. W Isuzu nie poszło to po naszej myśli. Ale zobaczmy tu. Dwa miliony to jest jakieś sto trzydzieści pięć tysięcy złotych. No to jest dwa cztery dalej. Nie dwa osiem. Ale zobaczcie tego kampera.
trzy litry diesel. Cena za samochód plus cena za cargo, za kampera e, z prze, przerobienie. dwa i pół miliona łącznie. Prawie dwa sześćset. sto osiemdziesiąt tysięcy złotych, ale zobaczcie, jak to wygląda. Naprawdę nieźle to zrobione jest. Tu jest u góry jeszcze sypialnia zrobiona. Z tyłu nawet fajna zabudowa. Mm. Zajebisty. Obrotomierza nie ma, ale to jest niepotrzebne. Skórka taka perforowana. To będzie jeździć do końca świata jeden dzień dłużej. trzy litry diesel od Toyoty. Koła takie jak od ciężarówki, pancerne. Elegancko. I jesteśmy w Toyota Mandawi. Zobaczcie, co się dzieje. Facet podszedł, zapytał, czy w czymś pomóc. Zadałem mu kilka pytań konkretnie o jaka tu jest waga po tej konwersji na kampera, jaki, jaka ładowność. Powiedział, proszę poczekać, pójdę sprawdzić. No i dziesięć minut już go nie ma. Także chyba się stąd zawijamy do innego salonu. Generalnie, patrz, tam sobie ktoś przez telefonik, tu tego. Nie ma lipy. Wracamy do Toyoty Lapu Lapu. Zobaczymy, co tam nam powiedzą, bo w Isuzu, Isuzu się nie zgodzili na to, żeby zmniejszyć limit wagi samochodu D M C. Więc jedziemy, zobaczymy, co powiedzą w Toyocie.
Teraz jedziemy tym drugim mostem. To jest ten stary most. Wcześniej jechaliśmy nowym. O, wcześniej tamten, co tam daleko widać. No, czekamy na taksóweczkę. Jedziemy do Toyoty wybrać stopień, kolor przyciemnienia szyb. Pierwszy transfer potwierdzony. Dzisiaj wysłałem drugą partię, także, a mamy dzisiaj wtorek, także najpóźniej w czwartek powinien samochód zostać nam wydany. Samochód będzie nam wydany i jedziemy na prowincję. Na Siquijor. Halo! Idziemy wieczorem na basen? Dobrze. No, także jest progres. <laughs> Działamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Haha. Idziemy odebrać nasz samochód. Nowiutki, prosto z salonu, Toyota. Pracownicy mają przerwę na lunch, więc czekamy. Kawka, czekoladka, zimna woda. Enjoy.
Your slipper here, yeah. There's A B C, but Anya.
Okay, so, so many documents I was asking about just to get the visa for them. Because I was prepared. At first I was sending email to the embassy, they provided the list of documents. When I select all documents, I scan it, I send it to them to confirm if this is all okay, because you know, trip to Kuala Lumpur, Malaysia, I, I, I didn't want to go there to to the because it's something one document, you know. First I was thinking, and when I get confirmation that I will get back to Kuala Lumpur, yeah. But the point is that it costs a lot of money and documents and time to process.
Come here, come here.
Ako sir, sir, pa. Sige sir, okay lang. Ang kay magpa-resibo ko daan sir. So kinahanglan mo ko ang account yung details and check account name, account number.
Podpisuję dokument.
Verify ko lang sa Ah, ah sige sir. Ako lang paabot, paabot.
Start, just you just started vlogging.
Yeah, well, last year, but we are not so regular because when I'm in Poland, I got no so much time for vlogging.
How many followers do you have, sir?
eight hundred, seven hundred something, but there was no any advertisement, you know, something like that. It's like, for this one is only for fun and memories.
Yes, yes, sir. That one, you are really
It would be great if it will, will grow, the channel will grow, because it's always
Yes. Yeah, you can earn also.
additional incomes.
Yeah, yeah.
And you know,
There's a lot of vloggers also, sir.
from Poland a lot in Philippines.
Yes, yes, sir.
Thank you.
Sige. I will just come back, sir.
No problem, we are here.
Sige, ala, you just get your parts and accessories there.
Okay, we will get on the unit, will be here to put it there.
I will be the one who
Okay.
Okay, I'm going smoke. I'm so excited. Taki jestem podniecony, że muszę iść zajarać.
Ba ba baon kayo.
Which one? No.
No, sir. <laughs> That one, sir, is uh, second hand.
Ah, okay. For sale?
Not that one, not that one.
It's for sale? Second hand?
Mm, mm.
How much?
Uh, I don't know because it's it's part of the t-shirt, sir. I don't know, but uh, here, sir.
Oh, here.
You know, sir, we have family. About.
Yes, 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 of course. Just please let me
Okay, sir, it's okay.
Yes.
The ants are on my feet. Wait, stop.
Oh, here's your car, guys. Look at the inside. Wow.
You can put that one, sir.
Yes, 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 yes.
Na makauli na kag secure bo.
Yeah.
Watch out, watch out.
Here, sir, you can put at the back, sir.
Yes, I know, but at the back will my wife and kids. <laughs> Oh, okay. Let's do it there. Maybe you're right. Oh, okay.
Wow.
No i jedziemy z salonu do mieszkanka wynajętego. Przejechaliśmy jakieś czterysta metrów, zajęło nam to dziesięć minut. Taki koreczek tutaj w Lapu Lapu na wyspie Mactan. No i stoimy sobie, no ale dobra. A tam moi pasażerowie.
The other one? Okay, hello.
Papa, let's go to a pool.
Maybe we'll go with... Stoi nasza maszyna. O, tutaj taki balkonik. Klima na balkonie. Kwiatki, trawka pod balkonikiem. A tutaj prawdziwa dżungla, można powiedzieć. Zobaczcie, jakie tam palmy. Tam niedaleko już jest lotnisko. No. Samochód odebrany od Toyoty. Już część bagaży zapakowałem, dzieciaki jeszcze drzemają. I za chwilę ruszamy na nocny prom. Mamy sto pięćdziesiąt kilometrów do Santander, miejscowości Santander. Tutaj z Mactan musimy dojechać. To jest ponad trzy godziny jazdy, pomimo że sto pięćdziesiąt kilometrów tylko. I później o drugiej w nocy mamy prom już bezpośrednio na Siquijor, także lekko nie będzie. No ale w końcu dotrzemy szczęśliwie.
Chodźcie z nami, jedziemy za chwilę. Zobaczycie, jak tutaj <clears throat> wygląda droga. Może coś się uda nakręcić, zobaczyć, pomimo że będzie jazda w nocy. Na łączach. Ha.